To jest uczucie absolutnie dewastujące i nie życzę nikomu być w takiej sytuacji, w jakiej my znaleźliśmy się w tamtym czasie. To było oczywiste, że te treści docierały do wszystkich ludzi. I kiedy wychodziłam z domu, to musiałam mierzyć się przede wszystkim ze swoimi myślami, co inni ludzie, czy inni ludzie oglądali te materiały, co oni sądzą. Nie wiedziałam przez długi czas w tamtym momencie, czy mam się tłumaczyć z tego, że to jest nieprawda, czy mam nic nie mówić, czy mam się w sobie zamknąć, czy mam walczyć. To było bardzo dojmujące, trudne, mogłabym powiedzieć, że graniczne doświadczenie, które przeżywaliśmy wspólnie. Zamykaliśmy wieczorem drzwi do domu i o tym rozmawialiśmy. Jesteśmy takimi samymi ludźmi jak inni, mamy swoje emocje, mamy swoją wrażliwość i wiele razy nie mogłam wręcz uwierzyć, że taką krzywdę można zrobić drugiemu człowiekowi.
A kiedy zamykaliście drzwi w swoim domu i siadaliście, żeby spokojnie porozmawiać, to było tak, że telefony odkładaliście gdzieś daleko?
Finalnie nigdy nie popadliśmy w jakąś taką, mogłabym to powiedzieć, paranoję. To znaczy chcieliśmy zachowywać pewnego rodzaju normalność. Oczywiście ta wiedza, że to jest Pegasus, że ten telefon jest narzędziem szpiegowskim, ona przyszła już później, z czasem. Ale nie chcieliśmy nigdy też, aby nasze życie było jakoś tak drastycznie zmienione przez tą historię. To znaczy ono zostało zmienione, ta historia umeblowała nam na nowo życie przez ostatnie lata, to jest prawda. Natomiast nie chcieliśmy popadać w paranoję. Te telefony gdzieś tam zawsze leżą, są i mam ogromną nadzieję, że ta historia się więcej nie powtórzy. Także dlatego, że o niej opowiadamy, także dlatego, że walczymy, także dlatego, że wkładamy ogrom wysiłku w to, żeby ujawnić prawdę.